Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauka Tarota z Lilly, darmowy kurs Tarota. Dzisiaj kolejna książeczka, kolejna rekomendacja, bardziej powiedziałabym przegląd. I tutaj mamy książkę Tarot wskaże Ci drogę, Halina Czarnecka jest autorką. I na pewno te osoby, które gdzieś znają tą autorkę, znacie ją też z książeczki Miłość i związki partnerskie w kartach Tarota i ta recenzja jest już na kanale, więc jeżeli ktoś z Was chciałby sobie tutaj zobaczyć tą książeczkę, zapraszam, link będzie poniżej, szukajcie właśnie linku do tej recenzji, jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany tego rodzaju pozycją. Natomiast tutaj, jak widzicie, moja książka troszkę jest już zużyta, troszkę już mi się tutaj przydała w życiu. Tak, KOS Wydawnictwo. Kto ma ochotę, przeczytaj sobie proszę, co tutaj jest z tyłu. Ja nie będę, słuchajcie, czytać, bo wiadomo, że każdy to może sam zrobić. Tu mamy autorkę. Taki jest bok, który widać <clears throat> na półeczce. Z tego, co się orientuję, nie jest to zmienione żadne teraz wydanie, czyli okładka powinna być ta sama, którą ja mam. Już Wam pokażę, kochani, rok wydania. Tak, moja książeczka jest z 2020 roku. Tak, okej. No i KOS tutaj, tak jak mówiliśmy, prawda, jest wydawcą. I tu jeszcze mamy okłady tarota dla początkujących, zaawansowanych na podstawie kart Ridera Waite'a. Więc jeżeli ktoś pracuje z Riderem Waite'em, czyli z tymi właśnie kartami, które tutaj masz, albo podobnymi, na Riderze Waite'cie jest bardzo dużo kart tarota zrobionych, no to będzie Ci tutaj łatwo się odnaleźć. Dobrze, zobaczmy, co mamy w tej książeczce, jak to jest ona zbudowana. Oczywiście na początku dedykacja, przedmowy, a wstępy, prawda, tutaj autorka troszkę opisuje, jak weszła w temat, dlaczego i tak dalej, pochodzenie, czyli troszkę historii, symbolika tarota, o, na przykład tu zasady ogólne posługiwania się tarotem i tutaj mamy kilka podpowiedzi, 10 jakby takich punktów ze strony autorki. Bardzo fajnie, to powinno w moim postrzeganiu być w każdej książce, także szapoba dla autorki. Tak, jak się ma więcej doświadczenia z tarotem, to zaczyna się rozumieć, że coś takiego jest normą i bardzo dużą potrzebą. Tak, później mamy drzewo wiadomości złego i dobrego losu, czyli tutaj takie schematy, właśnie rozkłady, które proponuje nam autorka.
Później jeszcze tutaj do wyjaśnienie do tego tematu, zasady ułożenia kart w rozkładzie, później tarot jego związki z numerologią, wady i zalety jako dwie strony tej samej cechy, zobaczcie. No właśnie, i tutaj chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób ta książeczka jest przeprowadzona, <clears throat> bo tu już mamy karty. Tak, i mamy tutaj kartę maga u góry, widoczne jest, prawda, wiadomo co za karta.
Czyli na
Później w tabeli właśnie autorka tutaj podzieliła na zasadzie zalety, czyli światła danej karty, aż dotąd, później wady, czyli jakby cienie danej karty i jeszcze cechy takie główne, które dana karta wnosi. To jest, zobaczcie, fajnie połączone, więc ja uważam, że dla osób, które uczą się tarota, jest to bardzo ciekawa perspektywa takiego właśnie zebrania, szczególnie dla osób, które są logiczne, które bazują na intelekcie, które lubią mieć wszystko uporządkowane, ułożone, to w moim postrzeganiu wtedy takie tabele są bardzo odświeżające i przyjemne w odbiorze. Muszę przyznać, że bardzo często zdarza mi się, że sięgam właśnie do tego rodzaju tabel, żeby po prostu przypomnieć sobie poszczególne hasła, które są związane z daną kartą, bo wiadomym jest, że każda karta ma setki, jak nie tysiące znaczeń w różnych ułożeniach, połączeniach, prawda? Więc czasem, choćby się było na jakim poziomie zaawansowania tarota, warto się wrócić do początku i przypomnieć sobie, i odświeżyć sobie, i może przyjąć kolejną rzecz. Także tego rodzaju zebranie wiedzy w tabelach jest niezwykle, niezwykle pomocne w moim postrzeganiu. Tak jak mówię, na każdym poziomie nauki, wzrostu, rozwoju, zrozumienia kart tarota. Oczywiście jest tu jeszcze paragraf, który jakieś tam kilka zdań, prawda, na ten temat takich podsumowujących. Generalnie tak to tutaj wygląda. I jest to w ten sposób, tenże sam sposób przeprowadzony, jak widzicie, dla każdej tutaj karty. Zobaczmy sobie Wielkie Arkana i tutaj oczywiście mamy na przykład, jest tu moc, że 11 lub 8 w niektórych taliach tarota, zobaczcie. Czyli fajnie też, że tutaj zwraca uwagę właśnie autorka na to, na przykład w moim postrzeganiu 11 to jest karta sprawiedliwości zawsze, a 8 to jest karta mocy zawsze, ale oczywiście w różnych tradycjach jest to różnie, prawda? Także mogą być też osoby tutaj, które będą właśnie odwrotnie znały i to też jest ok. Pamiętaj, że ty masz tak pracować z tarotem, jak czujesz, że dla ciebie jest w prawdzie, że to musi z tobą rezonować, ale jest taka możliwość, że niektóre talie mają te dwie karty jakby zamienione.
Tak jest. No i tak to wygląda. Tu mamy te wielkie arkana i później mamy oczywiście świat i na końcu jest głupiec. Co jest fantastyczne, słuchajcie, że autorka nie zaczyna od karty głupca, ponieważ głupiec właśnie to jest albo zero, czyli ktoś, kto jest tutaj przed magiem na początku tej swojej drogi, albo już jako ktoś, kto przeszedł całą tą spiralę, prawda, doświadczeń od jedynki do 21, czyli od maga do karty świat i już z większą wiedzą, ale znowu zaczyna tą samą spiralę podróży, no bo my tak cały czas tańczymy po tej spirali, prawda, tam i z powrotem. Później mamy sygnifikator, czyli karta reprezentująca pytającego w rozkładzie i tu oczywiście autorka ma swoją perspektywę, którą się tutaj z nami dzieli. Mamy arkana mniejsze i mamy świat buław opisany. Jest tutaj kilka.
Tak, i
Tutaj już mamy, kochani, opis. Jest to oczywiście kilka zdań, z czym się łączą buławy, prawda, z jaką energią, z jakim żywiołem. I później już mamy znaczenia wróżebne, typowo znaczenia wróżebne, kochani, dla każdej karty małych arkan, ale tu musicie zwrócić uwagę, że autorka przypisuje każde znaczenie z każdej karty, na przykład as buław mamy żywioł, czyli żywioł ognia, czyli ogólny taki jakby co wnosi. Natomiast później mamy, zobaczcie, bo tak chciał los, bo zawinił pytający i to jest generalnie właśnie z rozkładu, schematu rozkładu drzewa wiadomości złego i dobrego losu, to co tutaj proponuje autorka, prawda? Więc do tego rozkładu masz jakby, jak sobie go będziesz robić, to masz tutaj wtedy każdą możliwą pozycję z każdą możliwą kartą, prawda? W ten sposób jest to przeprowadzone. Więc dla osób, które kompletnie zaczynają swoją pracę, no bo wiadomo, jest to ograniczające, jakby nie było, bo to dotyczy danego rozkładu, ale jednocześnie dla jednych ograniczające, dla innych rozwojowe, ponieważ jeżeli ktoś uczy się, to nie potrzebuje nie wiadomo ilu rozkładów i nie wiadomo jakiej ilości wiadomości, w związku z tym jest to zdecydowanie wtedy dla takich osób bardzo pomocne, bo mają jedną książkę, jeden rozkład i na tym cały czas sobie pracują, ucząc się, prawda? Tak, oczywiście dużo tu jest tematu, także związków u tej autorki, więc jeżeli relacje, związki Ciebie interesują, to tu zdecydowanie będziesz mieć dużo odpowiedzi. Oczywiście, że można te odpowiedzi także przypasować do innych obszarów życia, natomiast zdecydowanie najłatwiej relacje, związki, miłość, ale też relacje z różnymi ludźmi, prawda, to co się dzieje w życiu, to jak najbardziej tutaj jest i łatwo będzie Ci, no dosyć łatwo w moim postrzeganiu połączyć to, prawda? Tak, i mamy, jak widzicie, wszystkie arkana już podzielone w ten sposób, czyli wielkie arkana widzieliście, były w tabelach, a natomiast małe arkana mamy właśnie zrobione w ten sposób i to każdy tutaj, każdy dwór już jest identycznie przez każdą z tej pozycji, prawda, w rozkładzie, który proponuje tutaj nam autorka. Później mamy różnicę pomiędzy arkanami większymi i mniejszymi, super arkana większe i tu też jest, zobaczcie, wtedy <clears throat> opis do tego rozkładu, prawda, tak jak małe arkana, czyli nie to, że mamy tylko jeden opis wielkich arkan na początku w tych tabelach, ale także tutaj jest to też przeprowadzone przez ten rozkład, więc masz pełną informację małe arkana i wielkie arkana przeprowadzone przez ten rozkład, plus te wielkie arkana tam właśnie zebrane w tabelach typowo informacyjnie, hasłami, prawda, więc jest to, ja uważam, że fajne i może być pomocne właśnie. Tak. I tutaj, o właśnie, i mamy głupca i tu jest ta spirala pokazana, po której właśnie ciągle się poruszamy. I na końcu jeszcze mamy przykładowy rozkład kart, prawda, charakterystyka pytającego, więc jest to jakiś przykład. To ja uważam, że dla osób, które się uczą, zobaczcie kilka wariantów, jest to naprawdę fajne, ponieważ możesz jakby zobaczyć tą pracę i jeszcze to jest wyjaśnione tutaj potem, prawda? Później mamy rozkład uproszczony, czyli postępowanie w sprawach o nieco mniejszej wadze, choć równie ważnych dla pytającego. Jak ułożyć rozkład pączek róży, czyli zobaczcie, to jest dokładnie to samo, co tam wcześniej. Bliższa przyszłość, co pomoże, co przeszkadza, rada tarota i sygnifikator, prawda? No generalnie to jest taki rozkład, który jest bardzo znany i w bardzo wielu książkach możesz znaleźć podobny rozkład. Ja też bardzo często coś podobnego robiłam, może inaczej troszkę nazywałam, ale generalnie to są takie typowe właśnie rozkłady do pracy, szczególnie ten właśnie, taki, ja nawet bez sygnifikatora, gdyby było na 4, czyli bliższa przyszłość, co przeszkadza, co pomoże, rada i już jesteś w stanie naprawdę fajnie tutaj sobie odpowiedzieć, prawda? No i potem mamy jeszcze posłowie na końcu, spis tabel, zobaczcie, i oczywiście bibliografia, więc różne, różne, różne książki, z których tutaj korzystała autorka pisząc, czy może ma też i chciała się podzielić. Przypisy na końcu.
Jakieś tam jeszcze nota biograficzna, kilka słów o autorze, no i spis treści, widzicie, mamy na końcu. Nie znalazłam go na początku, dlatego popędziłam od razu, ale już wszystko widzimy, już wszystko wiemy. Elegancko. Podsumowując, ja z mojej strony tak, doradzam tą książeczkę dla osób, czy rekomenduję, jak to nie powiedzieć, dla osób właśnie, które zaczynają swoją pracę z tarotem jak najbardziej, albo dla osób, które właśnie lubią tego rodzaju proste rozkłady na 4 karty, prawda, co przeszkadza, co pomaga, prawda, rada i tam co niesie przyszłość, bo to naprawdę, słuchajcie, to jest baza. To jest baza, prawda, żeby się dowiedzieć i większość osób właśnie, jak się zgłasza na przykład do mnie na sesje indywidualne, to to chce wiedzieć, prawda, jaka tu jest energia, co pomaga, co może przeszkadzać, jaka jest podpowiedź, co mam z tym zrobić, prawda, najlepszego, co mogę z tym zrobić najlepszego, jak działać. Więc naprawdę jest to fajna pozycja, bo każdą kartę masz wyjaśnioną właśnie. Z tym, że pamiętaj, jest to jakaś tutaj wiedza, jest to jakaś informacja, szczególnie w obszarze wróżebnym, tu pamiętajmy o tym. Więc jeżeli chodzi o jakiś rozwój samoświadomości, to tutaj na pewno nie otrzymasz tylu podpowiedzi i dorad, co w innych książkach, ale jeżeli chodzi o rozwój, o naukę tarota, o takie proste rozkłady, o ten rozkład taki trudniejszy, właśnie głębszy, prawda, który proponuje autorka na początku, tutaj znajdziesz informacji dużo. Podsumowując, ja polecam książeczkę, ale tak trzeba mieć świadomość, co się kupuje, zastanowić się, czy mi się to przyda, jak mi się to przyda, żeby po prostu kupić już z intencją, co ja będę z tą książeczką robić, jak będę z nią pracować. Na przykład jest jeszcze jedna metoda, kochani, pracy z książkami i z tarotem. I to Wam podpowiem, pewnie wielu z Was już zna ten sposób. Na przykład są osoby, które nie chcą kupować typowo kart na początku, chcą sobie kupić książkę. I teraz tak, zadajesz jakieś pytanie i bardzo proszę o odpowiedź. I robisz sobie tak i zatrzymujesz się dokładnie wtedy, kiedy poczujesz, żeby się zatrzymać. O, zobaczcie, 4 buławy i tu moje oko tu padło, czyli dzieło dokonane. No faktycznie dokonane, bo zakończyłam, kochani, właśnie recenzję tej książeczki. Zobaczcie, prawda, jak fajnie. I w ten sposób też można pracować i wtedy tu, gdzie pierwszy ci wzrok padnie, to wtedy to jest dla ciebie. Też jest to jakaś metoda, prawda? Jeszcze nie mówiłam o tym, także na koniec taki smaczek. Jak będziecie chcieli więcej, mogę na temat tej metody konkretnej Wam opowiedzieć. Dobrze, kochani, tyle dzisiaj. Dajcie znać, czy znacie tą książkę, czy lubicie, czy znacie w ogóle tą książeczkę Haliny Czarneckiej, też Miłość, Związki Partnerskie w kartach Tarota. Czy ktoś korzysta, czy ktoś używa, czy ktoś lubi te rozkłady właśnie autorki. Macie ochotę, to piszcie. Tulę mocno, kochani, i do usłyszenia jak zawsze w kolejnych materiałach. Pa, pa!